Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie dostają to, na co zasługują, a inni nie? Czy kiedykolwiek czułeś, że zrobiłeś coś dobrego, ale życie nie odpłaciło ci się tym, czego oczekiwałeś? I wtedy pytasz siebie, gdzie jest karma? Czy ona naprawdę istnieje? Problem polega na tym, że wielu ludzi uważa karmę za kosmiczną karę lub zemstę. Ale buddyzm widzi to inaczej. Karma nie jest sędzią, to lustro. Dziś zamierzam ujawnić, czego naprawdę uczą starożytne teksty o karmie. Dlaczego nie zawsze działa tak, jak się spodziewasz? I jak przekształcić swoje przeznaczenie dzięki świadomości i obecności. To nie jest wideo o przesądach, to czysta mądrość stosowana w twoim codziennym życiu. Subskrybuj kanał, kliknij dzwonek i zostań do końca, ponieważ to zrozumienie może uwolnić cię od lat emocjonalnego bagażu. Zaczynajmy. Stary rolnik sadził ryż każdego sezonu z cierpliwością i wiarą. Jego sąsiad, niecierpliwy, naśmiewał się z niego. Nie widzisz, że inni już mają więcej? Zawsze siejesz, ale nigdy nie zbierasz tyle samo. Chłop uśmiechnął się. Nie sadzę, by konkurować. Sieję, bo wiem, że każda ziarno prędzej czy później odpowiada glebie, która je przyjmuje. Lata później burza zmiotła wszystkie pola poza tym należącym do starca. Jego ziemia, uprawiana z świadomością i wytrwałością, przetrwała. Sąsiad zaskoczony zapytał go: miałeś szczęście? Rolnik odpowiedział: to nie było szczęście, to była karma. Ziemia oddała mi to, co przez lata uprawiałem z miłością. W sanskrycie karma oznacza działanie. Każda myśl, każde słowo, każda decyzja to ziarno, które siejesz, a jak przy każdym siewie, to, co otrzymujesz, zależy od tego, co dałeś i na jaką glebę padło. Karma nie jest natychmiastowa. Nie odpowiada na twoją niecierpliwość czy pragnienia. To jak japoński bambus. Spędza lata rosnąc w ciszy, a pewnego dnia wybucha z siłą. Więc gdy pytasz siebie, dlaczego to mi się przydarza, zmień pytanie na czego mogę się z tego nauczyć? Nauka pierwsza. Karma nie karze. Uczy. W głębokiej wizji buddyzmu karma nie jest kosmicznym katem ani siłą, która nas ściga, by ściągnąć dług. Karma jest mądrzejsza niż to. Nie karze, edukuje.
Każde nasze działanie, czy to słowo wypowiedziane z miłości, czy myśl kierowana urazą, zostawia ślad. Nie w świętej księdze, którą ktoś ocenia, ale w subtelnym przepływie naszej świadomości i niewidzialnej tkaninie wszechświata. Gdy działamy nieświadomie, gdy ranimy, kłamiemy, manipulujemy lub po prostu żyjemy odłączeni od naszej prawdy, nie grzeszymy. Jak widziały to inne filozofie. Tworzymy nierównowagę, a karma, jako uniwersalna zasada harmonii, dąży do naprawienia tej nierównowagi, nie jako kara, ale jako szansa na przebudzenie. To jakby życie mówiło ci, to co zrobiłeś, stworzyło pęknięcie. Oto doświadczenie, które pomoże ci je zobaczyć, zrozumieć i poprawić. Wyobraź sobie, że idziesz i przypadkowo uderzasz w kamień. Jeśli znowu potkniesz się o ten sam kamień, życie cię nie karze. Pokazuje ci tylko, że jest coś, czego jeszcze nie widzisz, coś, co wymaga uwagi, świadomości i zmiany. Więc gdy coś ci się przytrafia, czego nie rozumiesz lub co wydaje się niesprawiedliwe, zatrzymaj się i zapytaj, czego ta sytuacja próbuje mnie nauczyć? Możesz tego nie zobaczyć od razu, może boleć, ale jeśli otwarcie posłuchasz, karma staje się nauczycielem, a ty stajesz się mądrzejszym uczniem. Bo życie nie chce cię karać, chce, byś ewoluował. I to w istocie jest prawdziwy dar karmy. Nauka druga. Karma to nie przeznaczenie, to szansa. W buddyjskiej perspektywie karma nie jest łańcuchem, który cię ciągnie bez ratunku. Nie jest wiecznym wyrokiem, ani karą, którą musisz znosić bez ucieczki. Wręcz przeciwnie. Karma to ruch, to możliwość, to zmiana w potencjale. Wielkim błędem jest myślenie, że to jest to, kim jestem, lub to jest to, co moja karma miała mi przeżyć, jakby to było sztywne i niezmienne przeznaczenie. Ale Budda nauczał, że wszystko jest nietrwałe i to obejmuje również konsekwencje twoich przeszłych działań. Każda myśl, każda decyzja, każda reakcja, którą wybierasz dzisiaj, ma moc przekształcenia biegu twojego życia. Karma cię nie zamyka, zaprasza cię. Zaprasza cię do patrzenia z większą świadomością, do działania z większą współczuciem, do reagowania z większą mądrością. Tak, może w przeszłości zasiałeś ciernie. Wszyscy to zrobiliśmy, ale teraz możesz sadzić kwiaty. I nawet jeśli ciernie będą rosły przez jakiś czas, nadejdzie dzień, kiedy ogród się zmieni. Nawet najgęstsza karma zaczyna się rozpuszczać, gdy świadomie wybierasz miłość nad strachem, obecność nad reakcją, spokój nad osądem.
Nic nie jest wyryte w kamieniu, ani twoja historia, ani twoja wartość, ani twoje przeznaczenie. I to jest najpiękniejsze. Nie jesteś skazany przez swoją przeszłość. Jesteś wezwany do przebudzenia. Każdego dnia, każde słowo, każdy oddech to nowe ziarno. A jeśli zasiejesz je z miłością, cierpliwością i świadomością, cały wszechświat spiskuje, by je rozkwitło. To jest prawdziwa wolność, którą oferuje karma. Nie wolność robienia, co chcesz, bez konsekwencji, ale wolność tworzenia nowego przeznaczenia z każdym obecnym aktem. Nauka trzecia. To, czego nie uzdrowisz, powtarza się. Czy kiedykolwiek czułeś, że pewne sytuacje powtarzają się w twoim życiu jak echo? Różni ludzie, ale ten sam rodzaj konfliktu, nowe związki, ale stare rany, różne ścieżki z tym samym bólem. To nie jest przypadek, to karma w ruchu, nie jako kara, ale jako niezintegrowana nauka. Karma nie karze, odbija. I kiedy nie uzdrowimy emocji, przekonania lub rany, życie z miłością, choć czasem z siłą, stawia nas z powrotem przed tym, nie po to, by nas cierpieć, ale by dać nam kolejną szansę na uwolnienie się. Wyobraź sobie, że jesteś w duchowej szkole i każda bolesna sytuacja powtarza się jako cierpliwy nauczyciel dający ci ten sam test raz za razem, aż będziesz gotowy, by go zdać. W buddyzmie naucza się, że wszystko, co się pojawia, czyni to, by zostać zrozumiane i przekroczone. Więc jeśli coś się powtarza w twoim życiu, nie pytaj, dlaczego znowu ja, ale raczej dlaczego jeszcze nie chciałem tego zobaczyć. Która część mnie wciąż potrzebuje uzdrowienia, ponieważ wszechświat się nie męczy, nie poddaje się i nie zapomina o tobie. Kocha cię tak bardzo, że będzie nadal powtarzać lekcje, aż zobaczysz siebie oczami współczucia i świadomości. Kiedy to, co nierozwiązane, staje się świadome, przekształca się, a kiedy uzdrowisz to, co wcześniej unikałeś, cykl się kończy i karma w końcu przestaje się powtarzać. Pamiętaj o tym, to, czego nie uzdrowisz, dominuje cię, ale to, co uzdrowisz, uwalnia cię. Nauka czwarta. Twoja intencja jest twoją najsilniejszą karmą. W buddyjskiej mądrości nie wystarczy obserwować, co robisz. Musisz spojrzeć, skąd to robisz. Czy zauważyłeś, że możesz powiedzieć to samo słowo z inną energią i uzyskać zupełnie przeciwne rezultaty?
Przepraszam, wypowiedziane z dumy, nie leczy. Kocham cię, powiedziane z lęku przed utratą, nie wyzwala. Tak jest z karmą. Wszechświat odpowiada nie tylko na twoje zewnętrzne działania, ale na subtelną energię, która je napędza. Dawać, by być kochanym, to nie to samo, co dawać, bo kochasz. Milczeć z lęku to nie to samo, co milczeć z mądrości. Odpuszczać z gniewu to nie to samo, co odpuszczać z współczucia. Budda nauczał, że intencja jest jak niewidzialne ziarno. Możesz zrobić coś, co wydaje się słuszne, ale jeśli pochodzi z ego, kontroli lub strachu, ta wibracja zostanie odciśnięta na twojej karmie. To jest wyzwalające, ponieważ nie musisz robić tego perfekcyjnie, ani przestrzegać zewnętrznych zasad. Musisz tylko być szczery ze sobą. Skąd to wybieram? Z miłości czy ze strachu? Z wolności czy z potrzeby kontroli? Kiedy twoje serce jest czyste, twoja karma jest również czysta. Bo wszechświat, jak święte lustro, nie odpowiada na twoje gesty, odpowiada na twoją prawdę. A ta prawda nie jest widoczna gołym okiem, jest odczuwana, wibruje, przekształca się. Nauka piąta. Każdy akt ma echo, nawet jeśli go nie widzisz. Na duchowej ścieżce jednym z największych testów jest sianie bez oklasków, dawanie bez oczekiwań, pomaganie bez świadków, kochanie bezwarunkowo. I być może dlatego często zadajesz sobie pytanie, jaki jest sens czynienia dobra, jeśli nikt tego nie zauważa? Gdzie są owoce tak wielkiego poświęcenia? Tutaj buddyzm oferuje nam głębokie i pocieszające zrozumienie. Karma nie potrzebuje świadków, by się aktywować. Potrzebuje tylko prawdy. Każdy czyn, który wykonujesz, bez względu na to, jak mały, generuje wibrację. Ta wibracja nie ginie, jest przechowywana, przekształcana i powraca. Nie zawsze tak, jak się spodziewasz, ani kiedy się spodziewasz, ale zawsze precyzyjnie. To jak sadzenie nasiona pod ziemią. Nie widzisz, jak rośnie natychmiast, ale to nie znaczy, że jest uśpione. Pracuje w niewidzialnym, odżywia się, przygotowuje do rozkwitu. Tak samo działa twoja dobra karma. To dobre słowo, ta szczera pomoc, ten moment, kiedy wybrałeś współczucie zamiast osądu.
Nawet jeśli nikt tego nie widział, wszechświat to zarejestrował i zanim się obejrzysz, to nasiono kiełkuje w postaci niespodziewanej okazji, uzdrowienia, które przychodzi bez wyjaśnienia, czy wewnętrznego spokoju, którego nikt nie może ci odebrać. Dobro, które czynisz w ciszy, błogosławi cię w ukryciu, ponieważ karma nie odpowiada ego, odpowiada duszy. A kiedy twoja dusza działa z miłości, wszechświat spiskuje, by zwrócić ci to pomnożone. Co dziś siejesz swoimi myślami, słowami i decyzjami? To, ta, to, co wybierasz teraz, stanie się ziemią, po której jutro będziesz stąpać. A teraz, gdy wiesz, że każda myśl jest nasionem, każde słowo korzeniem, a każde działanie owocem, który później zbierzesz, zatrzymaj się. Wróć do siebie, bo tylko z świadomej teraźniejszości możesz wybrać, co zamierzasz siać. Zakotwiczmy tę mądrość afirmacjami, które odżywiają twoją wewnętrzną ścieżkę. Weź głęboki oddech, zamknij oczy i powtarzaj za mną. Jestem twórcą swojej ścieżki. Wybieram siać miłość, prawdę i obecność. Każde świadome działanie przekształca mój los. Karma mnie nie ogranicza, prowadzi ku ewolucji. Pozwól sobie na kilka sekund ciszy, czując, jak każde słowo zasadziło w tobie nasiono. Czasami wystarczy tylko oddychać i ufać, że to, co siejesz z świadomością, zakwitnie w swoim doskonałym czasie. Karma nie jest natychmiastowa, ale jest nieunikniona. Każda myśl, każda decyzja, każdy akt miłości czy złamanego serca pisze mapę twojej ścieżki. Karma nie karze, karma budzi. To cichy kompas, który zawsze wskazuje równowagę, nawet jeśli nie rozumiesz tego od razu. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że życie było dla ciebie niesprawiedliwe, weź oddech. Może to nie była niesprawiedliwość, może to była lekcja, bo czasami chaos, którego nie rozumiesz, jest sposobem wszechświata na uporządkowanie cię od wewnątrz. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonowała, daj jej like, podziel się z kimś, kto przechodzi głęboki proces i zasubskrybuj Register Channel, aby nadal otrzymywać mądrość, wewnętrzny spokój i prawdę. Powiedz mi w komentarzach, co dziś wybierasz siać, bo to, co wybierasz teraz, będzie rzeczywistością, którą zbierzesz później. Dziękuję, że pozwalasz sobie na tę przestrzeń świadomości i zawsze pamiętaj, wszechświat cię nie karze, on cię odzwierciedla. Do zobaczenia w następnym wideo. Światło przytulenie.